Witam Państwa. W tym materiale zaprezentuję, w jaki sposób utworzyć wideokonferencję dla wielu użytkowników na platformie Google Suite. Możemy skorzystać z tej opcji na dwa sposoby. W tym materiale pokażę oba z nich. Pierwszy sposób, jeżeli w danym momencie potrzebujemy utworzyć taką wideokonferencję, klikamy sobie po zalogowaniu się na tą platformę Google, klikamy sobie tutaj na te dziewięć kropeczek i mamy tutaj aplikację Meet. Ona jest dostępna tylko dla tego pełnego pakietu Google Suite. W darmowej wersji Gmaila czy tam tego konta Google'owego ta aplikacja nie jest dostępna. Ona jest tylko dla firm. No ale w każdym bądź razie klikamy sobie tutaj na to Meet i teraz klikamy tutaj na rozpocznij spotkanie lub dołącz do spotkania. Czyli klikamy tutaj i teraz tak, jeżeli tworzymy takie spotkanie, no to wpisujemy sobie tutaj jakąś jego nazwę i klikamy dalej. Natomiast jeżeli chcemy dołączyć do istniejącego spotkania, no to musimy znać kod tego spotkania, ale to za chwilę pokażę, w jaki sposób to działa. Klikamy sobie tutaj dalej. W tym momencie przeglądarka poprosi nas tutaj o udostępnienie mikrofonu. Klikamy udostępnij oraz kamerki. Dajemy udostępnij. I w tym momencie mamy tutaj podgląd na naszym ekranie, jak będziemy wyglądali. No ale musimy tutaj kliknąć jeszcze dołącz. Jeżeli w tym momencie klikniemy dołącz, następuje uruchomienie już tego czatu, czy też tej, tej wideokonferencji. No i w tym miejscu wyświetla się tutaj adres, który musimy udostępnić w jakiś sposób naszym rozmówcom. Czyli możemy go wysłać na przykład przez dziennik elektroniczny, jakimś komunikatorem czy mailem, to już obojętne. Jest tutaj też wpisany numer telefonu i kod PIN, ale szczerze mówiąc nie wiem, czy on działa na terenie Polski, czy tylko w Stanach Zjednoczonych. Dla nas najistotniejsze jest to, że po prostu musimy ten kod udostępnić naszym, naszym rozmówcom. Jeżeli użytkownik na swoim urządzeniu, na przykład na smartfonie albo na komputerze stacjonarnym czy laptopie, kliknie na ten odnośnik, no to w zależności od tego, jakie to jest urządzenie, otworzy się albo strona na laptopie czy na komputerze stacjonarnym, otworzy się strona w przeglądarce. Będzie to wyglądało mniej więcej w ten sposób, że ja tutaj powiedzmy otworzę sobie na przykład Internet Explorera. Także nawet w starszych przeglądarkach będzie ta, ta funkcjonalność działała. Może być tak, że przy pierwszym uruchomieniu wyskoczy tam prośba o zainstalowanie wtyczki odpowiedniej. Tutaj wpisuję sobie taki użytkownik swoją tam jakąś nazwę i klika chcę dołączyć.
Przy czym no, musi znać ten adres, który jest tutaj tego spotkania. W tym momencie my jako osoba, która uruchamia to spotkanie, no klikamy, że akceptujemy tego ludzika. No tutaj, no tutaj teraz, ponieważ połączyłem się z jednego komputera, dwa, jakby nawiązałem rozmowę pomiędzy dwoma osobami na tym samym komputerze, no to nastąpiło sprzężenie zwrotne na, na, na głośniku, na mikrofonie. Dlatego teraz rozłączyłem to. A w każdym razie tak wygląda nawiązywanie połączenia na komputerze stacjonarnym. Natomiast w przypadku urządzenia typu smartfon, no to tam wyskoczy monit z prośbą o zainstalowanie aplikacji Meet i po jej zainstalowaniu użytkownik będzie mógł się połączyć bezproblemowo, dołączyć do tej konferencji wideo. Także to jest pierwsza metoda. Musimy uruchomić tą aplikację Meet, dołączyć do czatu, wyświetli nam się tutaj komunikat. Możemy też tutaj w tym momencie dodać takie osoby, jeżeli znamy ich adresy e-mail, albo po prostu możemy to skopiować, wkleić do dziennika czy na jakiejś grupie i, i w ten sposób tutaj to uruchomić. Druga metoda polega na tym, że planujemy sobie takie spotkanie i ona tak naprawdę może być nawet lepsza. Polega to na tym, że klikamy sobie tutaj na te dziewięć kropek, klikamy tutaj na kalendarz i na dany dzień możemy sobie ustawić takie spotkanie. Tylko no tutaj, tutaj mam po południu, lekcję mamy powiedzmy o dziesiątej rano, czyli klikamy sobie tutaj. No i po prostu dajemy więcej opcji. Tutaj mamy dodaj rozmowę wideo. Jeżeli klikniemy sobie tutaj na tym, na tym strzałeczce rozwijającej, to pod menu klikamy sobie tutaj Hangout Meet, no i mamy adres, czyli znowu to samo co w, w tej pierwszej opcji. Mamy tutaj ten adres, który musimy udostępnić naszym rozmówcom. I w dane, od danej godziny, czyli tutaj powiedzmy od dziesiątej, no ja sobie powiedzmy tutaj wpiszę dziewiąta czterdzieści pięć, tak? Skopiuję sobie ten adres, udostępnię go przez dziennik czy przez jakiś komunikator, dam zapisz. Tutaj u mnie na, na telefonie, gdzie mam skonfigurowane to konto Meet, wyświetli się komunikat z przypomnieniem o tym spotkaniu. Jeżeli tutaj zaprosiłbym na, te, na to spotkanie jakieś osoby za pomocą tego, to im też wyskoczy takie, taki komunikat. Natomiast tak jak mówię, najprościej, naj, naj, najłatwiej będzie przesłać informację o tym przez dziennik elektroniczny. Drodzy Państwo, zapraszam na godzinę taką i taką. Proszę wtedy kliknąć sobie ten odnośnik.
Otworzy mi się taki, taka aplikacja, czy to, tak jak mówię, na smartfonie, czy na tablecie, czy na laptopie, czy na komputerze stacjonarnym i bezproblemowo tutaj nawiążemy taką komunikację. W tym materiale to wszystko. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do korzystania z tej aplikacji. Myślę, że warto w ten sposób rozszerzyć nasze możliwości komunikacyjne. Powodzenia!